Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Luka, a to mój pierwszy LukaLog. Wiem, bardzo kiczowata nazwa, lecz czasu nie mam, ponieważ członkowie rodziny zaraz wracają. Dlaczego to tak nazwałem? Nick i log, bo są różne audiologi, vlogi i tak dalej. To ja wziąłem swój nick i jeszcze log, bardzo proste. A tak przy okazji, log to pień. Tak więc, chciałbym, byście się wsłuchali w moje ścieżki dźwiękowe. To było mądre.
Listening is our access to understanding.
A w tle będzie leciała gra Pole Riders, do której link będziecie mieli w opisie.
Conscious listening is what creates understanding.
Tak więc, chciałbym wam powiedzieć, że rozpocząłem swój proces zbierania pieniędzy na nowy komputer.
And only out of conscious listening can these things happen.
Pewnie zbiorę te pieniądze, zbiorę ten hajs w jakieś półtora roku.
A world where we don't listen to each other at all is a very scary place.
A do tego czasu będę rozwijał swój kanał i rozkoszował się wakacjami. Dlaczego rozkoszował? Bo dość szkoły. Tak jest, dokładnie. Dość szkoły i dość tej nauki, dość sprawdzianów w tygodniu i tak dalej, i tak dalej, etc., etc. Więc, co jeszcze chciałbym wam przekazać? Rozpocząłem również mój redesign kanału. Dodane zostanie tło YouTube oraz nowy awatar. Znalazłem pewnego grafika, którego już znam od roku prawie. Znalazłem grafika na forum i sam, nie no, właściwie go poprosiłem o to, ale on tak jakby sam się wtrącił w moją grafikę i zaproponował mi, czy zrobić, czy nie. Ja oczywiście się zgodziłem. Więc będzie nowe logo, nowy awatar i nowe tło.
Connected in space and in time to the physical world around us, connected in understanding.
I przydałoby mi się bardzo intro.
Every human being needs to listen consciously
Intro to, które było ostatnio, ten dubstep, który robiłem własnymi ścieżkami dźwiękowymi, jest, drugi raz to wstawiłem.
in order to live fully.
Nie podobał się ludziom. Podobno byłem zbyt głośny, zbyt długo to trwało i tak dalej. Więc postaram się jakoś załatwić jakieś intro. Ciągle się staram, lecz jakoś się to nie udaje. Więc powinienem teraz zrobić kolejne własne intro. Teraz może trochę cichsze zrobię, bo kanał będzie bardziej przyjazny każdemu. Zwłaszcza jeśli zobaczycie ową grafikę, którą zrobił tenże grafik. Także to były moje najważniejsze informacje co do kanału. A informacja dotycząca tej gry. Teraz może chwileczkę o tym opowiem.
Chciałbym stworzyć kolejną serię wkurzających, śmiesznych, a zarazem wciągających gier, które można wyszukać w sieci. Ta właśnie jest jedną z nich. Umiejscowiona ona jest na stronie foddy.net. Spokojnie, to nie reklama, nie lokowanie produktu, możecie spokojnie mnie słuchać. Spokojnie, spokojnie. Wyluzowanie mnie słuchać. A polećmy sobie, zwariacimy to. Dobra. Więc chciałbym, oczywiście, jak już mówiłem, dam wam link do strony w opisie i naprawdę, zagrajcie w każdą tam grę, bo one wciągają, są fajne, na dwie osoby. Czego chcieć więcej? Może otwartego świata, ale nie w tym wieku. Także bardzo polecam stronkę, a na mym kanale będą pojawiać się kolejne gry możliwe z tegoże adresu lub innych stron internetowych, bo bardzo lubię gry online'owe w sieci, w internecie i chciałbym się podzielić z wami tą pasją. Także to by było na tyle moich informacji, tego LukaLogu. Kolejna kiczowata nazwa. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że film też się podobał, choć trochę tam lawiłem, przyznam, ale to pomińmy. Także dziękuję. Narka, cześć!